Cześć, z tej strony Mateusz. Bardzo popularnym pytaniem, które często do mnie też kierujecie, jest to, czy iPhone'a można ładować tylko za pomocą oryginalnej ładowarki i kabla, które pochodzą tylko z Apple. W poprzednich latach jeszcze to pytanie było rozszerzane o wątek tego, że czy można zastąpić tą ładowarkę, która była dodawana do zestawu z samym iPhone'em, ale jak wiadomo, od tego roku to się zmienia. Natomiast dalej generalnie w sprzedaży są te ładowarki albo te nowsze modele i w zasadzie oryginalne kable od Apple, które spokojnie możecie kupić. Pytanie jest inne, czy warto to robić i czy można coś innego kupić. I zacznijmy sobie od odpowiedzi na to drugie pytanie. Pewnie, że można kupić inną ładowarkę czy kabel i go też używać z iPhone'em. Ja na swoim głównym kanale polecałem wielokrotnie różne ładowarki czy kable, które śmiało można używać z iPhone'em i można je kupić w naprawdę fajnych pieniądzach, a przy okazji na przykład są lepsze, bo obsługują szybkie ładowanie, czy po prostu w przypadku kostek mają większą moc. Dlatego odpowiedź na to główne pytanie jest taka, że nie ma w zasadzie znaczenia, jakiej ładowarki czy kabla do iPhone'a używacie. Nie musicie używać tych oryginalnych, zwłaszcza że na przykład te kable są strasznie lichej jakości i trzeba je po prostu sklejać albo oplatać, żeby się tutaj dalej nie rozwalały. Dlatego ich zakup jest taki bez sensu, bo one też nie są najtańsze. W związku z tym to się po prostu nie opłaca. Nie ma żadnego problemu, że jeśli macie jakiś stary telefon z Androidem i do niego macie kostkę z ładowarką, to wystarczy po prostu zmienić sobie kabel, a używać tej starej kostki i wtedy nie musicie nawet jej kupować, bo nic się tak naprawdę waszemu iPhone'owi nie stanie. Jeśli chcecie kupić jakąś fajną ładowarkę, ładowarkę bezprzewodową albo kabel, to wejdźcie sobie na ten drugi film, do którego tutaj linkuję i będziecie mogli tam zobaczyć jakby moje zestawienie. Natomiast na koniec jeszcze rozszerzę tą odpowiedź, bo chciałbym was przestrzec przed zakupem jakichś tanich chińskich badziew, takich ładowarek, które są nieautoryzowane, nie są certyfikowane, ze względu na to, że takie chińskie jakby szroty mogą wam spalić te urządzenie albo po prostu w minimalnym wypadku je popsuć, jak się zacznie coś z nimi dziać. W związku z tym, jak już wydajecie te kilka tysięcy na iPhone'a, to naprawdę nie oszczędzajcie 20 czy 40 zł na ładowarkę, bo to nie ma sensu. Możecie sobie zrobić tylko więcej krzywdy, aniżeli to po prostu jest warte. Także tak, można używać innych ładowarek i kabli oprócz tych aplowskich i nawet to zalecam. Jeśli ten film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, no i subskrybować mój kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia, cześć!